Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Traktat o wzajemnych stosunkach i współpracy w Azji Południowo-Wschodniej, w skrócie nazywany T A C, sporządzony w Denpasarze, jest to piękne miasto na wyspie Bali w Indonezji, w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, a więc już prawie pięćdziesiąt lat temu, został ustanowiony przez grupę państw zrzeszonych wcześniej w Stowarzyszeniu Narodów Azji Południowo-Wschodniej. Warto się przyjrzeć tej organizacji. ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, założona wcześniej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w stolicy Tajlandii, Bangkoku, choć dziś siedzibę ma w stolicy Indonezji, Dżakarcie, zrzesza, jak to już padło, zrzesza dziś dziesięć państw. Wśród założycieli są Filipiny, Indonezja, Malezja, Singapur i Tajlandia, a później dołączyły Brunei, Wietnam, Laos, Mjanma i Kambodża. Obserwatorami są ponadto Papua Nowa Gwinea i Timor Wschodni. ASEAN to prawie siedemset milionów mieszkańców. Od dziesięciu lat kraje zrzeszone w ASEAN powołały również wspólnotę gospodarczą, która się trochę wzoruje na Unii Europejskiej. Można więc powiedzieć, że stara się ona równoważyć ekonomicznie potęgę sąsiednich Chin i Indii, choć demograficznie jest dwa razy słabsza od każdego z nich. T A C to fundamentalny dokument dla ASEANu. Jest swoistym opisem postępowania w relacjach między tymi państwami, e, tego wymagającego, trudnego, ale fascynującego regionu świata. Promuje on niepodległość i wolność od zewnętrznej ingerencji państw członkowskich. To traktat polityczny, który ma ułatwiać współpracę między tymi państwami i akceptuje prymat prawa międzynarodowego w relacjach między nimi, co w dobie jego łamania w innych regionach świata, na przykład przez Rosję, ale także pokusa Chin, ma znaczenie dla tego newralgicznego miejsca na mapie. Traktat ten, ten był trzykrotnie zmieniany protokołami, w osiemdziesiątym siódmym roku w stolicy Filipin Manili, w osiemdziesiątym ósmym w tym samym miejscu, a w dwa tysiące dziesiątym w stolicy Wietnamu Hanoi. Protokoły te umożliwiły przystąpienie do tego traktatu państwom spoza Azji Południowo-Wschodniej. Dlatego dziś do traktatu należy ponad pięćdziesiąt państw, w tym Stany Zjednoczone, Chiny, Indie, niestety też Rosja, ale także Ukraina. A z krajów Unii Europejskiej należą doń Francja, Niemcy, Grecja i Holandia. W traktacie, w trakcie procedury akcesyjnej poza Polską są też dzisiaj Szwecja, Dania, Belgia, Węgry i Luksemburg, a przygotowują się Hiszpania, Rumunia, Finlandia i Litwa. Teraz my, Polska, chcemy do niego przystąpić, bo jesteśmy zainteresowani pogłębianiem współpracy z tym coraz potężniejszym demograficznie, gospodarczo i kulturalnie, a także niezwykle atrakcyjnym turystycznie regionem świata. Jest to też region mający strategiczne położenie na globalnych szlakach handlowych. Wszystkie kraje ASEANu zgodziły się na dołączenie Polski do, do, do T A C. W większości z tych krajów mamy też swoje ambasady. Warto przy tym zaznaczyć, że pośrednio związani jesteśmy z T A C, gdyż do traktatu tego trzynaście lat temu przystąpiła cała Unia Europejska.
Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości będzie głosował za ustawą ratyfikującą Traktat o wzajemnych stosunkach i współpracy w Azji Południowo-Wschodniej wraz z, protokoła, z protokołami zmieniającymi ten traktat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I zapraszam pana posła Marka Rząsę, Koalicja Obywatelska.